Dzień dobry, dzień dobry, z tej strony Paweł Albrecht. W tym odcinku chciałbym porozmawiać o testach osobowościowych, testach psychologicznych, które pomagają w naszym życiu prywatnym i zawodowym. Wszystkie osoby, z którymi współpracuję, mają zrobione takie testy. Ja znam wyniki tych testów. Osoby, z którymi mam bliskie relacje, też pokazywały mi wyniki swoich testów i dzięki temu żyje nam się wszystkim prościej i lepiej, bo wiemy, czego możemy od siebie wymagać, kto jakie ma mocne strony, kto jakie ma słabe strony i gdzie powinniśmy wzajemnie się uzupełniać. Dlatego jeżeli interesuje Cię ten temat, to zachęcam, żeby zostać do końca. Na początek zaczniemy od tego, żebyśmy rozumieli, o czym rozmawiamy, od pokazania mojego wyniku testu Gallupa, którego robiłem w maju dwa tysiące dwudziestego czwartego roku. Tutaj są trzydzieści cztery cechy opisane przez ten test. Pierwsze top pięć to są najważniejsze, najsilniejsze cechy, które u nas występują. Top dziesięć no to jest taki zestaw, który to jest też takim głównym zestawem. Natomiast to, co jest na ostatnich pozycjach, raczej u nas nie występuje. Natomiast nie ma tutaj, z tego co ja wiem, czegoś takiego, że jeżeli masz coś na dwudziestym piątym miejscu, no to to jest sztywno na dwudziestym piątym miejscu. Nie ma aż tak, ten test nie jest aż tak dokładny, żeby te wyniki pokazywały nam dokładną punktację powyżej tego środka tabeli, tak? Więc tutaj nie ma się czym przejmować, skupiamy się przede wszystkim na tym top dziesięć. I to jest pierwsza sprawa. Kolejna rzecz to jest to, że te wyniki dzielą się na takie cztery kategorie. Na kolor fioletowy, który odpowiada za akcję, za robienie czegoś, kolor pomarańczowy, który odpowiada za wywieranie wpływu, kolor niebieski, który odpowiada za relacje, bardziej za emo- tą strefę emocjonalną, no i e, kolor zielony, który jest bardziej związany z analizą, ze strategicznym myśleniem. No i wszystkie te cztery rzeczy są właśnie pokazane kolorami. Więc jak widzisz teraz znowu mój wynik testu, to ja w top dziesięć mam robotę, <laughs> czyli kolor fioletowy, wywieranie wpływu na innych, czyli kolor pomarańczowy i tych relacyjnych talentów mam bardzo mało. Jednym z tych dziesięciu jest tylko e, taka cecha individualization tutaj e, napisana po angielsku, po polsku będzie to po prostu umiejętność wynajdowania w innych e, wartości, silnych stron tych osób, czyli taka przenikliwość w tym, że widzę, co jest czyjąś mocną stroną. Więc to też nie do końca jest taki relacyjny talent, tylko ja po prostu potrafię sobie szybko ocenić, z kim rozmawiam i, i co z tą osobą moglibyśmy zrobić. Więc ja nie jestem człowiekiem emocjonalnym, skupiającym się na emocjach, nie jestem artystą, nie jestem człowiekiem, który żyje w tym świecie emocji, żyję bardziej w zadaniowo, wyznaczam sobie cele, odhaczam te cele i ta strefa emocji nie istnieje, tak? Empatię mam na trzydziestym trzecim miejscu, inkludera mam na trzydziestym czwartym miejscu. E, Inkluder to jest taka cecha, która sprawia, że chcielibyśmy kogoś przygarnąć, jak ktoś jest wykluczony, zaopiekować się kimś, kto sobie nie radzi. No u mnie to nie występuje, tak? U mnie są inne cechy. I teraz y, to nie jest tak, że Mój wynik testu jest zły, twój wynik testu jest dobry. To jest tak, że mamy trzydzieści cztery cechy, z czego te top dziesięć to są te, na których się skupiamy. I teraz co chciałbym ci powiedzieć. Jeżeli w moim top dziesięć nie ma cech związanych z emocjami, z budowaniem relacji na wysokim poziomie, czyli nie jest to dla mnie priorytet dla mojego organizmu, ciała, ducha, jakkolwiek by to nie nazwać, dla Pawła Albrechta, i buduję firmę, to kiedy mam jednoosobową działalność gospodarczą, to moja działalność gospodarcza to jest te moje top dziesięć cech. Natomiast jeżeli zatrudniam osobę na stanowisko osoby yy, takiej customer service, która odbiera maile, odpowiada na telefony, ma kontakt rzeczywisty z klientem, otwiera drzwi, rozmawia z ludźmi, stoi na recepcji, tak? Taka osoba pierwszego kontaktu z klientem i ta osoba ma większość niebieskich cech, to wtedy moja firma w połączeniu ma top dziesięć moich cech i top dziesięć cech tej osoby, którą zatrudniłem, która ma ten wynik na niebiesko. Więc cała moja firma Pawła Albrechta ma łącznie dwadzieścia top cech. Super, tak? Jeżeli zatrudniamy trzecią osobę i ta trzecia osoba ma na przykład większość rzeczy na zielono, to wtedy moja firma ma rzeczy na fioletowo, czyli te moje, rzeczy na niebiesko, czyli te emocjonalne, relacyjne też w top dziesięć i od trzeciej osoby mamy te kompetencje zielone, strategiczne, więc moja firma ma i to, i to, i to. Pojedynkę ja jestem tylko robotem do pracy, bez emocji. Natomiast z innymi ludźmi tworzymy już zespół i wtedy lepiej, żeby z klientem rozmawiała osoba empatyczna. Ja lepiej, żebym zajął się wykonywaniem pracy, bo nie będę się zastanawiał nad emocjami, tylko będę to po prostu robił i to, to się po prostu wydarzy, zadzieje się to i to będzie zrobione. E, ale po drodze nikogo nie obrazimy, wszyscy będą zadowoleni i będzie po prostu miło, tak? Bo ktoś tą otoczkę emocjonalną stworzy. I teraz to samo występuje w związkach, jeżeli my oczekujemy od naszej partnerki, żeby ona miała wysoką empatię, no bo tak byśmy sobie wyobrażali kobietę z jakiegoś romantycznego serialu, która jest empatyczna, miła, przytula się do mężczyzny i tak dalej, dba o niego i pyta się, czy mu zrobić herbatkę i tak dalej. I ta osoba ma empatię też na ostatnim miejscu, to tej empatii ta osoba nie będzie miała. Ona może ją po prostu wytworzyć, no bo to zapytanie się kogoś, czy chce się przytulić i chce gorącą herbatę, jak ktoś ma katar, to nie jest coś nadzwyczajnego. Ale trzeba będzie o tym pomyśleć i zrobić to, a nie będzie to wynikało z tego, że mamy tą empatię na pierwszym miejscu i aż nam się łezka wokół kręci, żeby kogoś przytulić, bo jest chory i ma katar, tak? Dlatego jeżeli w firmie robimy sobie testy osobowościowe, takie psychologiczne, przynajmniej tego Gallupa, no to widzimy, kto jaki ma zestaw cech, czego możemy się spodziewać do zadań, które wykonujemy. W związku, w relacji, jeżeli bierzemy drugą osobę i oczekujemy, żeby miała empatię i nie ma empatii, to jej nie będzie miała. Jeżeli oczekujemy od kogoś odpowiedzialności, czyli tu jest ta cecha e, związana z odpowiedzialnością, z dyscypliną i ta osoba nie będzie miała tej cechy, no to też nie możemy od kogoś wymagać, żeby był na czas, żeby był odpowiedzialny, a znamy takie osoby, które się spóźniają, nie dotrzymują słowa, pożyczają pieniądze, nie oddają.
Bo to są właśnie osoby, które te cechy mają nisko i nie można ich wymagać od takiej osoby. Te osoby mają inne rzeczy, inne talenty, łatwiej nawiązują kontakty, wszyscy ich lubią, są śmieszni, zabawni, tak? Mają swobodę wypowiadania się przed kamerą na przykład. To są osoby, które mają inne wartości, ale nie można od nich wymagać czegoś innego, bo człowiek ma według testów Gallupa te pierwsze top dziesięć mocnych cech, na których powinien się koncentrować i te cechy powinien wykorzystywać, tak? I według mnie zrobienie takich testów w rodzinie pozwala nam zobaczyć, co tak naprawdę od drugiej strony powinniśmy wymagać. W przypadku firmy, zespołu, w którym pracujemy, bo jeżeli pracujesz na etacie i w twojej firmie e, zostaną zrobione takie testy dla każdego pojedynczo, to też wiesz, co możesz wymagać od e, ludzi. Ten odcinek mógłby być bardzo długi, gdybym mówił o tych wszystkich rzeczach. Ja też nie jestem specjalistą, natomiast e, zerkając sobie na ten swój test, e, kiedy zobaczysz na moje cechy, to ja w top jeden mam rozwagę, czyli widzę wszystkie możliwe zagrożenia, co się może wysypać i to ma swoje dobre i złe strony, bo mogę też przeginać z tym i zamęczać towarzystwo, mówiąc, ile rzeczy po drodze może się nie udać, bo ktoś w ogóle na to nie zwraca uwagi, tak? Mam też współzawodnictwo, mam analizę, mam skupienie, mam osiąganie celów, mam dyscyplinę, mam pewność siebie i tutaj chcę pokazać też jedną rzecz, significance, czyli takie chęć pomocy innym, wywierania wpływu na innym, pomagania w wyciąganiu innych do góry i stąd wynika to, że ja prowadzę szkolenia, mam firmę szkoleniową, bo w moim top dziesięć osobowości jest cecha, która odpowiada za to, że ja chciałbym pomagać innym, żeby zarabiali na przykład więcej pieniędzy, bo to mnie interesuje. Ta branża finansowa, ekonomiczna, tak, biznesowa, przedsiębiorczość, więc ja chcę, żeby ludzie zarabiali więcej pieniędzy i sprawia mi to przyjemność. Dlatego ja czerpię przyjemność z tego, że występuję na scenie, pomagam ludziom, ktoś do mnie podchodzi, mówi, że mu pomogłem. I to wynika z tego testu Gallupa. Jeżeli ktoś nie ma e, takiej cechy, mają na ostatnim miejscu, że nie chce wywierać wpływu na innych, nie chce innym pomagać, e, nie, nie interesuje go to, to też nie jest wtedy szkoleniowcem, nie pasuje mu to. I adekwatnie do tego, czym się zajmujemy, tak potem dobieramy podświadomie swoje zawody, swoje zajęcia, w których czujemy się dobrze. I tutaj też ważna uwaga dla osób, które mają kogoś w zespole czy w rodzinie, kto właśnie nie dotrzymuje słowa, ciężko się z nim współpracuje. Jeżeli taka osoba zrobi test i wyjdzie, że tam jest odpowiedzialność nisko, dyscyplina jest nisko, osiąganie celów jest nisko, to taka osoba się po prostu nie zmieni i ciężko będzie od takiej osoby coś więcej wymagać. Dlatego podsumowując ten rozdział, moim zdaniem zrobienie takich testów osobowościowych raz na kilka lat, płatnych oczywiście, tak, z analizą, z omówieniem tych testów, jest bardzo, bardzo, bardzo wartościowe, bo już przestaje nam się coś wydawać, tylko widzimy to po prostu na papierze. Mieliśmy odcinek z Jakubem Bączkiem, tutaj wywiad w tym studiu, jest u nas na kanale. Rozmawiałem też pokrótce o tych testach osobowościowych.
No i na bardzo wysokim poziomie sportowcy przychodzą wiele różnych testów. Testy nie tylko takie osobowościowe jak Gallupy, ale też testy skłonności do ryzyka, skłonności do hazardu, do głupich zachowań i tak dalej, i tak dalej. Takie testy można oszukać, można odpowiedzieć w inny sposób, można się do nich przygotować, żeby ten wynik wyszedł inaczej. Wszystko się zgadza, ale w momencie, kiedy robimy ten test dla siebie, żeby on dla nas przyniósł wartość, nie zakłamujemy tego testu, wypełniamy go po polsku, solidnie i, i te wyniki oczywiście mogą się zmienić z biegiem czasu, natomiast na dany moment widzimy po prostu, jacy jesteśmy i jakie są osoby w naszym otoczeniu. Kolejna sprawa. To, że mam jakąś cechę w top pięć, w top dziesięć, może ona być moją silną stroną, ale kiedy ten talent, bo tu są talenty w Gallupie, może ona być e, moją słabą stroną, bo ten talent, tak się mówi, może być niedojrzały, tak? Tak jak już powiedziałem wcześniej, na moim pierwszym miejscu jest rozwaga, więc jeżeli stoimy e, powiedzmy wieczorem w parku i wszyscy piją jakiś napój alkoholowy, ja nie piję kompletnie, ale powiedzmy piją napój alkoholowy, to ja wszędzie będę skanował, moja głowa wszędzie będzie skanowała, gdzie jest policja, która zaraz da nam mandat i będę o tym co jakiś czas wspominał, jak się nie będę powstrzymywał, a inni w ogóle na to nie zwracają na przykład uwagi, trudno, dostaną mandat, zapłacą i tyle, tak? Natomiast no, moja głowa będzie mi podpowiadała ciągle te zagrożenia, więc mogę być też męczący w tej sytuacji, ale kiedy zakładamy nowy biznes i robimy jakiś biznesplan, to ja wyłapię wszystkie rzeczy albo większość tych rzeczy, które mogą się wysypać i nie popełnimy wielu błędów. Więc kiedy otwieramy jakąś nową spółkę, ja będę w stanie wyłapać wiele błędów, które mogą się pojawić w całej tej układance biznesowej i będę do tego świetną osobą, żeby takie ryzyka wynajdować, tak? Czyli może nie będę najlepszy do tego, żeby stać na imprezie i, i szukać policji, ale będę najlepszy do tego, żeby znaleźć jakieś ryzyka biznesowe czy zagrożenia. I z drugiej strony są osoby, które mają inne talenty w top trzy, w top pięć, które będą nadawały się idealnie do wykonania jakiegoś zadania. I w dużych korporacjach, w świadomych organizacjach wybiera się do danego zadania ludzi, którzy mają określone talenty do danego zadania. Dzisiaj mamy też czata G P T, mamy też osoby, które analizują takie wyniki testów, więc możesz się umówić na konsultację z kimś, kto przeanalizuje twój wynik, osoby, twojego partnera, ludzi z zespołu, dzieci, tak, rodziców. Można przeanalizować takie wyniki, albo nawet podać w czacie G P T prośbę o opis, co myślisz na mój temat, na temat tych wyników, w czym jestem mocny, w czym jestem słaby. Ten czat na pewno też pomoże w określeniu wyników, zresztą no, w tych wynikach też są opisane te rzeczy, ale z doświadczenia wiem, że lepiej jest, jak z kimś spędzi się taką konsultację, bo wtedy uświadamiamy sobie, dlaczego robimy to, co robimy, dlaczego jesteśmy tacy, jacy jesteśmy i dlaczego nas motywuje akurat właśnie taka rzecz. Ja na przykład po omówieniu tych testów uświadomiłem sobie, że lubię wywierać wpływ na innych i prowadzenie szkoleń jest czymś, co mnie naturalnie kręci. Lubię to po prostu robić, z natury sprawia mi to przyjemność, dlatego że właśnie mam tą pozycję numer dziesięć w swoich wynikach testów. Następna sprawa. Jest tutaj taka pozycja jak self-assurance, czyli taka pewność siebie.
I jeżeli mamy tą pewność siebie bardzo nisko, tak, albo ktoś z naszego otoczenia ma tą pewność siebie bardzo nisko i my naciskamy na tą osobę, żeby zrobiła coś więcej, żeby założyła firmę, żeby się nie bała, żeby wyszła do ludzi i tak dalej, to my tą osobę przytłaczamy. To się może wydarzyć, to, to może się stać, ta pewność siebie może wzrosnąć, tak, e, rozwijając się i tak dalej. Przytłaczamy kogoś takim czymś, takim naciskaniem, zrób, przecież ty możesz i tak dalej, i tak dalej. Ta osoba może wolałaby pracować bardziej od strony zaplecza, e, gdzie jej nie widać, tak? Strzelam przykładowo, ale rozumiejąc to, że nie każdy jest taki jak my, wiemy, w którym momencie możemy kogoś nacisnąć, a w którym należałoby odpuścić, tak? Niezależnie czy są relacje zawodowe, czy biznesowe. Dlatego, tak jak widzisz, jest to bardzo, bardzo, bardzo istotne, żebyśmy nie myśleli o tym, co nam się wydaje o drugim człowieku, tylko żebyśmy widzieli na papierze, jaki jest ten zestaw cech tego człowieka. Oczywiście poza testami Gallupa są też inne testy. Jest test szesnastu osobowości, jest też książka na przykład, którą możesz przeczytać, Osobowość Plus, ona znajduje się w naszym top trzydzieści i odcinek o top trzydziestu najlepszych książkach pojawi się po tym odcinku właśnie na naszym kanale, o tych książkach, które rekomenduję. I według tej książki Osobowość Plus mamy cztery takie typy osobowości. Mamy flegmatyka, melancholika, sangwinika i choleryka. Ja jestem energicznym cholerykiem, tak? I teraz jeżeli ja wiem, że ktoś mi powie, że jest sangwinikiem, może zobaczyć sobie, co to znaczy, to ja wiem, że z tą osobą będzie mi się bardzo, bardzo, bardzo ciężko współpracować, bo w moim top dziesięć zestawie cech są rzeczy skupiające się na pracy, na wykonywaniu zadań, na dokładności, na punktualności i to jest ten mój typ energicznego choleryka. Ja się na tym koncentruję, a sangwinik działa bardziej na wesoło, dużo więcej mówi, dużo więcej rzeczy go interesuje, zaczepia się w wielu różnych punktach. Wszyscy lubią te osoby, kochają, to są świetni prezenterzy telewizyjni, świetnie się czują przed kamerą, w grupie, w wystąpieniach, tak, ludzie lubią się nimi otaczać, mają wokół siebie taką aurę i oni są świetni w danych konkretnych zadaniach, ale we współpracy z energicznym cholerykiem bardzo ciężko jest się dogadać, tak? Też jeżeli weźmiemy taką osobę spokojną, taką typową osobę, która siedzi przed Excelem, w księgowości, to ta osoba też nie chce być sprzedawcą, nie chce dzwonić, nie chce ludziom głowy zawracać i tak dalej, i tak dalej. Więc też wiemy, kogo do jakich czynności jesteśmy w stanie dopasować. Sangwinika nie możemy postawić przed Excelem, przed uporządkowywaniem danych. To będzie największa katastrofa i dla nas, i dla tej osoby, bo wszyscy będą się z tym źle czuli, więc to jest niezwykle ważne, ale to też już nie jest test Gallupa, tylko są cztery typy osobowości. Mamy też taki podział jak introwertyk, ekstrawertyk, ambiwertyk, różne są te określenia i to też nam coś mówi o danej osobie. Czyli na przykład ekstrawertyk ładuje się w tłumie, siedzę w domu, czuję, że spada mi bateria, muszę wyjść do ludzi, żeby poczuć się lepiej. Introwertyk Wychodzi do ludzi, bateria mu spada, rozładowuje się jak w telefonie, jakbyś używał telefonu, wraca do domu i ta bateria mu się ładuje w mieszkaniu, siedząc na kanapie, robiąc, mając tak zwany me time, tak? Też jest taka różnica, więc tych testów różnych osobowościowych jest wiele. Nie ma takiego jednego testu, który mówiłby wszystko o danym człowieku, przynajmniej ja o nim nie słyszałem. Jednym z takich właśnie bardziej popularnych jest DISC czy Gallup, Frisk, różne są te testy i warto taki test na pewno zrobić. To jest też bardzo fajna rzecz, którą można komuś kupić na prezent. Test z analizą, tak? Dać kod rabatowy do wypełnienia testu, wtedy się wchodzi na stronę Gallupa, robi się ten test, czy na, na inny test, czy kupić u jakiegoś konsultanta taką konsultację właśnie z testem wykupionym. To jest bardzo fajna rzecz na prezent. Zamiast kupować jakieś pierdoły, przedmioty, które i tak są do śmietnika, później do wyrzucania po, po iluś tam latach, lepiej zrobić coś takiego, bo te relacje międzyludzkie, są badania, mówi się o tym, że osiemdziesiąt procent zadowolenia i szczęścia człowieka z życia wynika ze zbudowanych relacji międzyludzkich, tak? Jak ktoś się będzie kąpał w złocie i w mleku wieczorem i będzie sam, to nie sprawi, że ten człowiek będzie szczęśliwy, tak? Natomiast jeżeli dzieci są zadowolone z rodziców i rodzice osiągnęli sukces i mają wielu przyjaciół i mają jakiś wpływ na innych, to wtedy takie osoby będą się uważały w większości przypadków za szczęśliwe, więc to wynika z relacji międzyludzkich, a te testy właśnie dotykają relacji. Jeżeli ktoś prowadzi rekrutację, tak, czy na partnera, czy do, do firmy, pracowników, to powinien taki test takiej osobie zrobić. Wyobraźmy sobie taką sytuację, że otwieram firmę i zatrudniam ekstrawertyka, sangwinika do analizy danych, do siedzenia przez osiem godzin dziennie przed Excelem, do porządkowania tabelek. Tydzień, dwa i ta osoba zmienia pracę. A my myśleliśmy, że jest taka super, taka miła, taka ciepła w kontakcie. Wszystko było takie fajne na rozmowie kwalifikacyjnej, a tu się nagle okazuje, że ta osoba rezygnuje, że ona nie zrobiła czegoś dokładnie i tak dalej. No i teraz to jest doświadczenie, które nabieramy i później gdzieś nasza głowa będzie w stanie ocenić, już będzie wiedziała, o co zapytać, ale wystarczyło od początku po prostu zapłacić parę stówek za zrobienie takiego testu, zobaczyć test i powiedzieć, wiesz co, Excel nie jest dla ciebie, ale potrzebujemy sprzedawcy, który będzie jeździł do klientów, rozmawiał z nimi, zagadywał ich, dbał o relacje z nimi, utrzymywał z nimi kontakt, zdobywał nowe lidy. To jest miejsce, w którym byś się sprawdził czy sprawdziła w naszej firmie, tak? To jest projekt, który dla ciebie będzie odpowiedni. Ten Excel to jednak nie jest stanowisko, na które powinien zaaplikować. A rzeczywiście, no fajnie, teraz widzę z tego testu, rzeczywiście to wynika, ma pan rację, rzeczywiście taki jestem, nie lubię Excela, no, no nie myślałem o tym w ten sposób i tak dalej, tak? I ta osoba się czegoś nauczy i ty się czegoś nauczysz. Jeżeli szukamy kogoś na partnera i, e, i zależy nam na tym, żeby nasz partner był odpowiedzialny, zdyscyplinowany, e, no żeby osiągał cele, e, tak, żeby nasze życie było pchane do przodu, a ta osoba nie będzie miała w top dziesięć takich cech, to ta osoba się nie zmieni, nie uformuje, ona zawsze będzie taka, jaka była do tej pory i I po prostu tak to będzie. Więc od razu robiąc test można się przekonać, jakim ktoś jest człowiekiem. Mieliśmy też wywiad z Tomaszem Czajką na naszym kanale, dwa odcinki i ja tam poruszyłem taki, taki wątek, w którym powiedziałem, że dzisiaj pomysł na taki biznes, na unicorna, czyli na taki biznes miliardowy w gigantycznej skali, byłoby zrobienie takiej aplikacji randkowej, matrymonialnej, w której my ładujemy test Gallupa, Friska, Diska, różne testy, wyniki testów. Nasz przyszły partner robi dokładnie to samo, ładuje te różne wyniki testów. Sztuczna inteligencja sprawdza, na jakiej osobie nam na podstawie jakiegoś wywiadu, na jakiej osobie nam najbardziej zależy, jakie cechy są dla nas najbardziej pożądane, w czym byśmy się uzupełniali, gdzie byśmy się zagryźli. I wychodzi jakiś wynik dopasowania, że na przykład ta osoba pasuje ci w osiemdziesięciu procentach, w dziewięćdziesięciu procentach. Zobacz, jak wygląda, oceń, czy się podoba z wyglądu, bo z charakteru dziewięćdziesiąt procent na przykład macie zgodności, tak? Czy według badań na pięćdziesiąt tysięcy par, które zbadaliśmy na przestrzeni ostatnich x lat, wynika, że osoba z takim wynikiem i z takim wynikiem, kiedy jest połączona w parę, jest ze sobą minimum pięć, dziesięć, piętnaście, dwadzieścia lat, tak? Dałoby się to wszystko właśnie zrobić. Pewnie świat do tego dojdzie, w tą stronę będzie to ewoluowało, bo jest coraz większy problem z tym, żeby ludzie się ze sobą poznali, zostali długo. Dzisiaj rozwodzi się ponad pięćdziesiąt do siedemdziesięciu procent ludzi, ciężko powiedzieć ile jest rozstań, ale no, no wszyscy praktycznie się rozstają w dużych miastach po kilku latach, szczególnie jak urodzą się dzieci. To jest plaga naszych czasów. Tak jak my wychowywaliśmy się w pladze alkoholizmu i takiej niemocy, marazmu, takiego ekonomiczno-gospodarczego, że nic się nie dało za bardzo zrobić, wszędzie była jakaś taka byle jakość i nienawiść ludzi do siebie, brak chęci pomocy, rozwoju. Tak, dzisiaj naszą plagą jest to, że ludzie się rozstają, nie budują długotrwałych relacji, są zamienni, no i wszyscy są singlami, z kotami i tak to było, będzie wyglądać. Urodziło się najmniej dzieci w historii, e, tylko sto coś tysięcy dzieci się urodziło, gdzie wcześniej rodziło się po trzysta, po czterysta tysięcy dzieci, więc w wielu gminach szkoły będą musiały być zamknięte, przedszkola będą musiały być zamknięte. No nasza demografia zmienia się drastycznie właśnie przez to, że i to nie tylko u nas, ale na całym świecie tak się podchodzi właśnie do związków, więc takie testy psychologiczne mogą sprawić, że będziemy lepiej dopasowani i będzie ciężej nam się rozstać, będziemy podbijać tą statystykę pozytywną, żeby być ze sobą dłużej, żeby, żeby rodziny były szczęśliwsze. Więc zachęcam do tego, żeby takie testy psychologiczne robić. Mi to pomogło, całemu naszemu zespołowi to pomogło, więc tyle chciałem powiedzieć na ten temat. Zachęcam do tego, żeby przejść do kolejnego odcinka, jak się pojawi, na temat top trzydziestu książek, które rekomenduję, bo te książki też sprawiają, że rozwijamy się psychicznie, rozwijamy się finansowo, rozwijamy się mentalnie, duchowo I są to książki, które wyselekcjonowałem ze wszystkich książek, które przeczytałem, więc zachęcam do obejrzenia tego odcinka, zachęcam do zostawienia subskrypcji. Prowadzimy też konto na Instagramie, gdzie wrzucamy rolki, zapowiedzi z różnych wywiadów, to co się aktualnie dzieje. Tam przede wszystkim się komunikujemy, więc zachęcam do tego, żeby przejść do nas również na Instagrama. Ja nazywam się Paweł Albrecht, mam nadzieję, że ten odcinek wniósł jakąś wartość w twoje życie. Pozdrawiam, cześć.